Siema wszystkim. I dziś będzie coś nowego. Mamy akwarium, mamy terrarium. Dziś będzie formikarium. A co w nim będzie, dowiecie się już za chwilę, więc zapraszam do oglądania. A więc tak jak na wstępie było, dziś jest nowe zwierzątko. Znajduje się ono tutaj. Jest nim małe zwierzątko. Tada! Królowa mrówek. Będzie wariować. Mam nadzieję, że mnie nie ugryzie, bo te mrówki akurat gryzą. Gatunku nie znam dokładnie. Powiem tylko tyle, że jest to Formica, bo tyle wiem. To jest pierwsza część filmu. Zamówiłem drugą kolonię formiki i z tej kolonii drugiej będą przetransportowane parę robotnic do tej królowej, żeby ona sobie je tak zwano przerobiła, nie? Pokryje je swoimi feromonami i one będą służyć tej królowej, dopóki ona nie odchowa swoich robotnic. Będziemy ją trzymać tu. Próbówka z wodą. No teraz jak ją odłowić, żeby to łatwo poszło. Zamykamy korkiem. Cyk. Białe. Raczej nam nie złapie ten aparat. Będzie aktualizacja. Zrobię jej małą arenę, że tak powiem. I później może uda się zbliżyć. To tyle, jeśli chodzi o pierwszą część filmu. Cyk. Robimy ciemność. Mrówki nie lubią słońca. A więc zapraszam do kolejnej części. Doszedł do mnie drugi gatunek mrówki, który będę hodował. Niestety akurat ciężko będzie to wyostrzyć.
O, łapie akurat. Jest to Formica fusca. Polska nazwa tej mrówki to pierwomrówka łagodna. Jak widzimy, jest ona całkiem czarna. Królowa jest tutaj, jak widzimy, znacznie większa. Mrówki dopiero do mnie dotarły, więc dałem im jedzonko, które też do mnie dotarło. Jak widać, dość ładnie jedzą. Jest 11 sztuk. Tutaj, tu w tym miejscu mrówki się karmią. To jest najmniejsza robotnica, więc ona jest karmiona teraz. No i co więcej, 5 z tych mróweczek pójdzie do mojej drugiej królowej, czyli tej pierwszej, która była. A więc szykujemy im arenę. Oczywiście z naturalnym podłożem, bo wziąłem igliwie z lasu, czyli ściółkę leśną. Dwie małe arenki będą przygotowane. No i zobaczymy, czy ta druga królowa wystartuje nam. Pokażę Wam jeszcze jedzonko, które dostałem. Tada, dwa małe pojemniczki. Jak mówię, starczą na pewno na dość długo, o ile się nie zepsują. Skontaktuję się jeszcze ze sprzedawcą, czy trzeba trzymać je w lodówce. No, jak widzimy, mróweczki są. Może jeszcze zobaczymy, jak królową będą karmić. No, może nie. Dobra, tyle na tą chwilę. Bierzemy pudełko, robimy otwory i zaraz wracam i robimy dwie małe areny. Pudełko z podwójną areną mamy gotowe. Jak widać, dziurki mam wywiertane plus małe dziurki wentylacyjne. Jest ich niedużo, bo mrówki nie potrzebują dużo, nie korzystają z dużej ilości powietrza. Oczywiście jedną arenę zaaranżujemy tylko dla naszej wolnej królowej, którą trzymamy tutaj. To po to, żeby mogła ona sobie zaadoptować robotnice, których z natury nie pobraliśmy. A tymi robotnicami właśnie będą nasze Formica fusca, czyli pierwomrówka łagodna. Pudełeczka mam jakieś 250 ml jedna ręka. Zagospodarujemy na razie jedną. Z czasem jak druga kolonia się rozrośnie, to podłączymy też drugą. Tu jak widzimy mam ściółkę leśną z patykami, jakieś listki, jakieś kawałki narośli, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, no ale to jest jakaś roślina pasożytnicza, bo rośnie na końcach gałązek.
Odbija nam się światło. O, tak to właśnie wygląda. Tu jest gałązka, tu jest jej koniec i to rośnie. Wsypiemy tego trochę, mniej więcej tak myślę, wsypać tak, żeby wejście było oczywiście trochę zakryte, bo jest dość duże. Mrówki już będą sobie z tego albo wciągną to do próbówki, albo najpierw wsypiemy to mniejsze. Podłoże musi być przesuszone. Dlaczego? To dlatego, że tak jak mówię, jeśli będzie wilgotne, no to mrówki zagospodarują go sobie w ten sposób, że zrobią sobie tutaj własne mrowisko w wilgotnym podłożu. Jest też trochę zielonych, bo to świeżo zbierane było. Liczmy, że jednak wystarczy tego na tyle, żeby było odpowiednio. Wrzucimy jeszcze w ramach detalingu parę gałązek większych, mniejszych, żeby mrówki miały po czym chodzić swobodniej. Tu będą czuć się jak w naturze, że tak powiem. Mam nadzieję, że królowa sobie zaadoptuje robotnicę do tygodnia. Jeśli tego nie zrobi, no to tak jak mówię, trafi ona do środowiska naturalnego. Tam najprawdopodobniej będzie miała większe szanse adaptacji i przeżycia. W sumie możemy tu jeszcze trochę tego drobnego wrzucić. O, tu mamy, tu jest akurat łuska z szyszki, nasion już nie ma. Tak wygląda łuska szyszki świerka. Przeważnie są tu dwa nasionka, ale w tej akurat nie ma. Dobra. Powinno wystarczyć, że tak powiem. Tu jeszcze trochę pod wlot łamiemy parę gałązek. I tak jak mówię, jest to naturalna leśna ściółka, a więc w tym, czym mrówki żyją. O, tu mamy jeszcze z gronem. Właśnie ten porost na koniec gałązki. Trochę lepiej to wygląda. Może to być kwiatostan, nie znam się.
Aż tak, dobra. Powinno wystarczyć. Tu oczywiście podłączymy naszą królową. Ta próbówka będzie otwarta. Liczę, że ona jednak tu będzie zasłonięte maksymalnie. I liczę, że jak ona stąd wyjdzie, zaadoptuje robotnicę, to mam nadzieję wróci. Dzięki temu będziemy mogli obserwować tą kolonię. Z czasem to igliwie jeszcze bardziej wyschnie, a więc będzie, że tak powiem, bardziej suche, więc mrówki ciągną do wilgotnych miejsc. W próbówce jest, jak to zazwyczaj bywa, jak widzimy, wacik z wodą. Naszej mrówy nie widać, bo jest tutaj akurat pod korkiem. No i czeka nas teraz gorsza część pracy, bo w jakiś sposób tej kolonii musimy odłowić 5 robotnic, że tak powiem. Odetkamy korek. Użyjemy patyczka. Tu już część pokarmu, która została, no ją zostawię. Mrówki się najadły. W jakiś nieformalny, mały sposób, żeby nie uszkodzić mrówek. Właśnie. Trzeba będzie tu odłowić 5 robotnic. One będą wychodzić. Jedna nam wyszła za próbówkę, biega po próbówce. Przygotujemy sobie wieczko w razie W. Na pewno nie chcemy, żeby palec jak wejdzie. No i to jest właśnie to. Hop. Jedna strzepnięta. Druga strzepnięta. Trzecia. Dobra. Na razie tyle. W sumie mamy 3 już. Musimy odłowić z powrotem tą. No chodźmy.
Mamy 3. Jeszcze z dwie by pasowało przełożyć. W sumie to sobie przykryjemy. Jak będzie nam chciała jakaś mrówa podejść, no to sobie ją odłowimy. Z tymi mrówkami jest o tyle lepiej, że nie gryzą, więc na palce można je wziąć. Jak ich sama nazwa mówi, jest to mrówka łagodna. Nie chcę za bardzo stresować ich. Więc może któraś się zechce, że tak powiem, wyjść. A na razie zatrzymamy, bo to trochę będzie może trwać. Dobra, 5 mrówek odłowionych. Tu mamy naszą kolonię królową plus 6. Nie wiem, czy widzicie, czy się da doliczyć. Jest 6 sztuk. Królowa plus 6 sztuk robotnic. No i liczymy, że w niedługim czasie będzie ona czerwić. Ta nasza królowa. Przygotujemy jej jeszcze taką opaskę, jak tutaj jest, z papieru. Tą kolonię odkładamy na bok. Mam trochę więcej ściółki, to co zostawię w razie W. No i tak jak mówię, mamy tu, jak widzimy, 5 robotnic chodzących. Bierzemy pensetę. Zapchałem korek także. Otworzyliśmy korek. Mrówka nam tu chce uciec. I królowa właśnie wychodzi.
Jak widzimy, królowa wyszła i liczymy na to, że w niedługim czasie zaadoptuje sobie robotnice i one będą pracować dla niej. No tu nam jedna ucieka. Dobra, skoczyła. Więc tyle na dzisiaj. Aktualizacja mrówek będzie na pewno. Tych. W sumie to jeszcze trochę. Bo to ciągnę tą próbówę. Żeby to było tylko takie cienkie wejście. Im ciemniej, tym lepiej. Tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ta Formica fusca na pewno będzie sobie tutaj rozrastać się, mam nadzieję. No a za adaptacją zobaczymy, jak będzie. Pudełko zamknięte. Jeśli się podobało, to łapeczka w górę. Wiecie, jeśli chcecie zobaczyć, jak się kolonie rozwijają mrówek, no to zachęcam do subskrypcji, bo będziecie wiedzieć, kiedy wstawiam nowy film. Oczywiście nie zawsze będą to mrówki, bo jak wiecie, posiadam mrówki. W tym momencie dwie kolonie, rybki i oczywiście pająki, które rosną. Na razie nie wyliniał od ostatniego czasu żaden, więc jedynie co, no to będziemy je karmić, żeby rosły, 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 rosły. Spodziewam się, że nasza duża Lasiodora parahybana jest samcem, więc na pewno jak dojrzeje, to pójdzie w świat. No i zobaczymy, jak to będzie. Tyle na dzisiaj, a więc do usłyszenia w kolejnym filmie.